Hmm. Leci czy nie leci? Bo nie wiem, czy już czekać na dealera. Chyba, chyba nie ma. No to co? Tatuś chyba zasłużył.
Tendus. Proszę.
Nie wiem, ale muszę się naćpać. Może się zaćpam. Ej, ciekawe, czy można się ja zaćpać.
W sumie nie ciekawe, czy kogokolwiek to słyszy. Nie.
Nie.
Eee, nic nie widzę!
<laughs>
Te, te grzybki dobrze na, na tatę działają. No, dobrze na mnie działają. O Boże. E, Olku, to ty jesteś? Tęskniłem. Wejdź za mnie. Ja to alternatywką. Kuba nie jest alternatywką.
Co?
Co?
Kuba jest trans...
What?
Kuba jest pedofilem.
<laughs>
Nie, bo Kuba robi... Zabiera mnie do toalety i robi coś niedobrego, Olku, ja nie chcę.
Zostaw tam.
Każe mi jakie coś ściągnąć, ja nie wiem co to.
I Tendus, ja to wszystko słyszę. Zostajesz lanie.
Ja to mam nagrane. Ja to mam nagrane, to jest najśmieszniejsze.
I Tendus, zostajesz lanie.
Olko? A czy ja mówiłem ci, jak ja cię uwielbiam? To mówiłem, jak ja cię lubię. Kurwa, jak ja cię szanuję, Olek. Olku, jak ja cię szanuję.
<laughs>
O, tu mam jeszcze jeden. Idę sobie już. Tu już nic dla mnie nie ma.
Olek, nie gadaj się nagrywasz.
Nagrywam, nagrywam to, nagrałem to.
Dlaczego?
Aniołki widzę! Pa Boże widzę, Boże widzę! Boże widzę!
<laughs>
Jak miałem pięć lat, Opowiedziałem ci to ja. Wyszedłem z moją matką na bal i zostałem królem życia. Jak miałem dziesięć lat, spotkałem Alkę, co mówi tak: hej słodziaku, jesteś bardzo słodki. Chcesz może gdzieś wyjść ze mną? Ja na to chętnie. I tak znalazłem swą żonę. Już była starość, ja umierałem. I potem ja się obudziłem. Ja.